Siemanko, z tej strony Rogun i dziś znajdujemy się na mapie... Mapie, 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 mapie... Jakiejś tam mapie, zaraz wam pokażę dokładnie nazwę, zapomniałem. Tu macie nazwę. Więc ogólnie jest to odpowiedź do Minecraft Blowa. Postanowiłem nagrać, ponieważ się nudzę, a chciałem wrzucić czegoś, a nie mam z kim obecnie nagrać. Nie mogę chodzić grać się z kimś czasowo, więc taką rozgrzewkę, znaczy taki, taką mini mapkę na jakieś dwie minutki sobie przejdę. Więc tak, tutaj mamy łuk na moc cztery, uderzenie, uderzenie, uderzenie dwa, tak? Tak. Tutaj mamy reset, a tu mamy start, więc zaczynajmy może już. Już się zaczęło? Zaczęło się, ale to zwaliłem. O kurde, dobra. Ech, tam mamy limit pasek życia, ile możemy jeszcze przetrwać. Za każdego zombiaka nam odejmuje trochę. Jak się zapali tam ta lampka, to koniec gry. Koniec, ale my na razie sobie dajemy jakąś radę. Chyba za długo przytrzymuję trochę. O, jeden już mi spadł. Już trzeci, tam czwarty. Ach, chyba jeszcze raz zagramy, bo to, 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 to taki fail był trochę. Mm, ale miejmy nadzieję, że i tak mi dobrze pójdzie to. Na razie mi bardzo dobrze idzie. O! Dobra. Dawać. No to nic nie idzie. Już jest koniec? O kurde, ale się znowu... Ale dajemy radę. O, dobry pomysł znalazłem. O, ale ich się ciśnie. Dajemy radę na razie. O, spadł mi jeden. Mogę jeszcze grać? Mogę, mogę. Przegraliśmy, czy jeszcze gramy?
Nie, jeszcze się nie pali, to jeszcze gramy chyba. Więc na razie chyba nam bardzo dobrze idzie. Zapaliła się czy nie? Nie chyba. O, są, następny. Na razie mi chyba bardzo dobrze idzie, ale miałem fail na początku i znowu mam faila. Kurde, ale ta mapa jest dziwna. Dun, dun. Jeszcze gramy, jeszcze. I tego jeszcze tu, tum, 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 tum. Dobra. Gramy jeszcze? Gramy, dobra. I, i, i. A już płaszek do końca doszedł? Doszedł. Chyba mamy... Jak jeszcze jeden zombiak spadnie, to od razu chyba kończymy tą rundę. Ale miejmy nadzieję, że nic mi nie wpadnie. O, ale typów się nabrało teraz. Nie wpadajcie tylko. No, pięknie. Tak ma być. Bo ja nie mogę przegrać. Bo na razie mi dobrze idzie. Przynajmniej miałem... A? Dawać szybko. A, przepraszam, że tak może gadam tak trochę bez sensu, ale skupiam się bardziej na strzelaniu na nich niż na mówieniu. Ale warto był. Dum, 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 dum. Ale ich tu jest. Tu, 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 tu. Zobaczę moją technikę i już chyba po mnie, tak? O, już po mnie, no. Tak myślałem. No, zabijmy jeszcze tych i weźmy reset, jeszcze raz zagramy. Dum i dobra. Um, nawet dobrze, chyba mi poszło. Jeszcze są tutaj. Tun i tun. Zapaliło się na pewno? Nie, już się nie pali. Gramy dalej, co o co chodzi? Lol. Nie wiem w ogóle, co w tym chodzi. Ale nie, gramy dalej, to gramy. Już się zapaliło. Dobra, to gramy dalej, gramy dalej. O lol, ile ich tu jest znowu. Dobra, zapaliło się. Więc... Ale jeszcze mi się ten... Bo niech oni spadną sobie. Się spadną. Ja wezmę... Reset. Już mi naliczę jeszcze reset. Dobra. I jeszcze jedna rundka, zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. O, ile zombiaków, od razu tyle. To trochę nie fair było.
Ale mi myszkę nawala, na pewno przeszkadza wam to, ale... Miejmy nadzieję, że wasza głowa nie będzie boleć ani nic. Przeżyjecie jakoś to. Dum. Dobra. Dobrze nam idzie. Tu, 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 tu. Exp, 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 exp. Chodźcie do mnie, dobra. Dum, dum, dum. To ja to pikuś tylko po trzy to banalnie idzie. Można raz dwa ich zabić. Tum, tum. Teraz dwa to jeszcze łatwiej było. Gorzej jak ich jest bardzo dużo. Jak widzieliście przedtem, jak było ich po osiem, ponad osiem. Teraz tu idzie łatwiutko, jak nie wiem. No i strzały mi się kończą. Uuu, tu nie spadaj, spadł. Musiałeś spać. Jezu, ale mi tego naliczyło od razu. Za jednego zombiaka? O lol. Dużo zaliczyło mi. Mm, ale źle. Trochę mi poszło. Weźmy trochę strzały jeszcze. Jeszcze ten ma jakiegoś... Dobra. Fail. Na maksa kończymy mapkę. Fajnie się grało. Jeden, jeden. Ale zapomniałem spacji dodać. No po prostu mi się łuk skończył, nie przewidziałem tego. No i po prostu kończymy. Mapka była fajna. Taka trochę taka mała, ale fajnie się w nią grało. Bardzo fajnie. Eee, oddam, dodam ją do odpowiedzi wideo do Blowa. Więc... Dobra, to już koniec, żegnam się, oto nazwa mieczyk. Żegnam się z wami. Eee, żegnam się z wami, Rogun. Na razie. Jeszcze takie laki niemiłe, ojej. Dobra, na razie.